Witam serdecznie. Z racji tego, że maszynę mam w domu, a muszę dociąć kilka płytek do pracy, postanowiłem nagrać, jak tnę i czym. Przede wszystkim wszystkie narzędzia, które posiadam, no, są firmy Rubi. Dlaczego? No z prostego powodu, ponieważ no, u mnie się sprawdzają. Ta 60, no może nie jest to jakaś 100% precyzja, ale świetnie sprawdza się na blokach, gdzie jest bardzo mało miejsca. Także do takich prac polecam. Lekka przede wszystkim, samemu bez problemu można wnieść. No i swoją robotę zrobi. Do cięcia na sucho używam takiej maszynki. Też rewelacja. No i oczywiście ten tu potwór. Rewelacja. Ale sama maszyna bez tarcz nie da rady. Cięcie wzdłużnie. Polecam. Wam musiałem kupić nową, bo już na tamtej mi zostało dosłownie chyba ze 2 mm do małego flexa. Ja pokażę do czego. To rewelacja. 45 stopni. Zademonstruję, założę na flexa pierwszą płytkę i pokażę, jak można szlifować tą płytką i równocześnie ścinać 45 stopni. Do cięcia pod kątem 45 stopni na dużej maszynie właśnie TPI to jest bardzo dobra, tylko no jedynym mankamentem jest tej tarczy jest to, że trzeba przy cięciu zostawić rancik tam powiedzmy 2 mm, no bo potrafi wyszczerbić. I to było w zestawie, ta tarcza, to do ceramiki jak najbardziej. Tak, ja nie używam tego, bo ja głównie w gresie robię. I do cięcia pod kątem 45 stopni następna tarcza. Oczywiście każda tarcza się tępi. No i do ostrzenia używam oryginalnego kamienia Rubi. Już mi taka końcówka została. Ale no bez tego ani różno, bo przy gresie kilka metrów bieżących. No i tarczę musimy zaostrzyć. Więc co, no ja ustawiam telefon na miejscu, no i pokażę cięcie pod kątem 45 stopni, jak ta tarcza się sprawuje, bo w zasadzie mając tą tarczę i tą tarczę potrafiłbym łazienkę całą zrobić i oczywiście do szlifowania.
No przydatny jest tak samo zestaw do otworów, ale no fleksem można zrobić wszystko. No także ustawiam i jedziemy. No więc tak. Płytkę gresową mam. Szlifierka, tarcza i pokażę, jak można w gresie zrobić 45 stopni taką tarczą. Proszę. Bezproblemowo 45 stopni. Jak będę chciał, mogę to przyszlifować. Druga sprawa. Na przykład docinamy tą płytkę. Jakieś przejście na przykład między drzwi. Jest jedno pomieszczenie, drugie, potrzebujemy wcinki. I na przykład potrzebujemy tyle. Ja zarysuję tyle. Na przykład coś takiego. Bo tak nam wyszło. Jak to zrobić, żeby to wyglądało jak oryginał? Więc tak. Pad do szlifowania. Szlifuję do ołówka. Trochę zrobiłem zadymy. Oczywiście najlepiej by to było robić na jakimś stoliku. No wtedy jest szansa, że nie uszkodzimy, ale Proszę. Jak oryginał. Także gorąco polecam. Dobra, zabieramy się teraz za cięcie na dużej maszynie. Narobiłem sobie troszkę śmieci. A teraz pokażę, jak zużyłem już tą tarczę. O, tyle jest. Ja jeszcze tutaj użyję tego kamienia i nie chcę się mi zmieniać tej tarczy na razie i zaostrzę, a tak wygląda nowa. No już swoje widziało, ale jeszcze myślę, że dam radę. Kilka po prostu nacięć musimy zrobić, żeby zaostrzyć tarczę. O, bez prądu to pojedziemy. Ok. Już to wyrysowałem sobie. Do odpływu liniowego mam wciąć płytkę.
Nie z tej strony. Ta płytka do cieniutkich nie należy, bo to jest 11 mm, a jak widać, piła idzie jak do masła. No, kawałek szmatki. Przetrzemy. No już widać takie minimalne, ale w zasadzie faktycznie minimalne. Ale takie poszczerbienia można pozbyć się oczywiście delikatnie, delikatne szlifnięcie. O, silikon oryginał. Teraz wezmę i zmienię tarczę. Mam tu taką płyteczkę, też grubą gres polerowany i zetniemy ją na 45 stopni.
No, piła przygotowana, tarcza zmieniona. Pozwoliłem sobie przeciąć płytkę. Tak tnie ta maszynka właśnie na sucho. Gdyż nie mam podpórki, została mi w pracy, zapomniałem wziąć. Ale to nie zmienia faktu, że cięcie tak będzie wzdłuż i tak. Tylko utrzymać płytkę będzie mi lżej. No i jedziemy. Jak widać, pięknie. No tu mi trochę zeszło, ale nie widać mnie tutaj, nie dowidzę dokładnie i maszynka mi robi cień i zobaczymy, może tu spróbuję jeszcze raz z tej strony. Dobra. A tu już mam ubite, no ale to nic. Jest git, dobra. Jedziemy. Raz.
Rewelacja. Jak ktoś robi zawodowo, naprawdę maszynka warta uwagi. Warta pieniędzy przede wszystkim, bo stosunkowo zawsze coś tańszego można kupić. To nie jest moja pierwsza maszynka, także coś na temat maszyn mógłbym powiedzieć. Jak to wygląda w praktyce i dlaczego robię na tym sprzęcie. No, tarcze już druga idzie do cięcia wzdłużnego, więc o czymś to świadczy. Więcej cięcia będzie na pewno w tym roku, gdyż o ile zdążę, to mam 6 łazienek wykonać jeszcze w tym roku. Samych łazienek, nie mówię o podłogach. Także cięcia będzie trochę. Postaram się to jakoś nagrać w cięcia, bo nie chce mi się dzisiaj, za bardzo nie mam czasu. Jak na przykład jest okno i trzeba płytkę tak wciąć. Z jednej strony, czy z drugiej strony, czy od dołu pod parapet. Jak ja robię tu 45 stopni, jak to wygląda u mnie. Także zachęcam do oglądania przyszłych filmów. Zachęcam również do oglądania filmów, które już są. Między innymi na przykład odpływ liniowy. Ta maszynka, zaletą tej maszynki jest właśnie to. Mogę sobie przerysować linię na przykład tak. No tu sobie przerysuję na pewno, ale powiedzmy tak. Kładę na maszynę i dokładnie widzę, jak to leci. To tyle z takiego materiału na temat cięcia. Dzięki za oglądnięcie. Cześć.